Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii świętego Marka. Jezus wyszedł znowu nad jezioro. Cały lud przychodził do niego, a on go nauczał. A przechodząc, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus, usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników.
Powołanie Lewiego było czymś niesamowitym. Człowiek posiadający wszelkie dobra i bardzo bogaty pozostawia cały swój majątek i traktuje go za śmieci dzięki jednemu spojrzeniu Jezusa. Choć w tym fragmencie intryguje bardziej samo imię Lewi, które zostaje podane w kontekście powołania. Imię Lewi kojarzy się od razu z trzecim z synów Jakuba i Lei, od którego pochodzi pokolenie Lewitów, czyli sług wybranych przez Pana do wyjątkowej służby w przybytku, a później w świątyni. Wygląda to tak, jak gdyby Lewi był powołany do zupełnie czegoś innego, do służby Bogu, ale być może przez swoje grzechy czy strach zatracił swoje powołanie. Robi to, do czego nie został powołany. Jezus przychodzi jako ten, który wie, kogo i gdzie powołuje, a swoim pojawieniem się jakby przypomniał Lewiemu, do czego został pierwotnie powołany. Bóg zawsze upomni się o swoje sługi. A czy ty już dziś jesteś gotów pójść drogą Chrystusa i być Mu oddanym?
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.